Dzień dobry. Witam 10 lutego 2025. Nie wiem, jaki dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień. Wczoraj był Międzynarodowy Dzień Pizzy. Także ja i kolega zjedliśmy taką polską pizzę cukierniczo-piekarską w sklepie spożywczym zakupioną. No i generalnie średnio dobra była, no ale święto to święto. Pojutrze we środę, jak będę na pracy zdalnej, to sobie sam zrobię polską pizzę, no ale bardziej w stronę prawdziwej. Na cienkim i takie tam. Tyle, że ciasto mi nie będzie długo dojrzewać, bo raptem parę godzin sobie. Najpierw godzinę rośnie jako kulka, a potem 4 godziny już po rozłożeniu na blachę pulchnieje sobie na blasze włożonej do kuchenki nieodpalonej, bo w piekarniku, w kuchence jest bardzo fajna atmosfera do rośnięcia ciasta. Oczywiście pod warunkiem, że się tego piekarnika nie włączy. Potem piekarnik włączam na pół godziny, rozgrzewam i dopiero pizza wraca do niego, jak już jest rozgrzany. A propos rozgrzania, to chyba dzisiaj za grubo się trochę ubrałem, bo niby -6, ale wcale nie jest jakoś super zimno. No pewnie jakbym się ubrał cieniej, to by było mi zimno. A na razie jest mi idealnie, więc obawiam się, że jak się rozgrzeje, to będzie mi za ciepło po prostu. Więc jadę powoli. Dzisiaj jadę na 8, więc w ogóle kupa czasu. Jeszcze do Biedry wstąpię. Wczoraj byliśmy na wycieczce oczywiście tradycyjnej. Było tak od -2 do +2. Natomiast był odczuwalnie silniejszy wiatr. No ale byliśmy w lesie głównie. No, zestaw specjalny pojechał. Czyli już z lekarzem i ze wszystkim.
W zasadzie to inteligentni kierowcy karetek włączają sygnały, jak jest duży ruch i dojeżdżają do skrzyżowania, a nie na prostej, na której nikogo nie ma. To chyba po to, żeby potrolować trochę mieszkańców i obudzić ich. Wstawaj, szkoda dnia. Za oknem -2. Ale to w ciągu dnia, <laughs> bo jeszcze jest -6. I piękne świtanie, no bo oczywiście taka temperatura poranna to się zdarza też dlatego, że jest czyste, bezchmurne niebo, więc ciepło uciekło. O, dobry tytuł na film. <laughs> Ciepło uciekło. Taki cia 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 cia. Polish is like beatbox. Ciepło uciekło, ciepło uciekło. Wczoraj tak mi ciepło uciekło <laughs> z dętki, że myślałem, że mi powietrze ucieka. No bo człowiek pompuje dętkę w warunkach garażowo-rowerowych, rowerowniowych, gdzie jest plus 23, myślę, bo tam jest grzejnik w tym pomieszczeniu, więc jest naprawdę ciepło. Tam, gdzie rowery trzymam. No i tam sobie dodmuchałem tak, no już do jednego bara. Z tyłu to nawet chyba 1-2. No ale jak wyszedłem z tych 23 i nagle po jakimś czasie, w czasie jazdy zrobiło się -2, no to tutaj by trzeba było obliczyć, o jaką wartość ciśnienia spadło właśnie to ciśnienie wewnątrz dętki. Bo tak jadę potem jakoś tak miękko i naciskam palcem, kurczę, takie wyraźnie większe ugięcie, nie jest taka twardość. No ale to właśnie jest czynnik temperaturowy. Dzisiaj może zapytam sztucznego inteligenta, jednego i drugiego. Zapytam czata GPTA i DeepSeeka. Sformułuję im takiego prompta, żeby mi policzyli, że zakładając, że w oponie No powiem mu w oponie, nie będę już mówił mu o dętkach, że w oponie na obręczy 26 cali, w oponie o szerokości 4,5, 4,4 cala panuje ciśnienie jednego bara przy temperaturze otoczenia 23 stopnie. Jakie ciśnienie będzie panować w oponie przy temperaturze minus 2 stopnie? I on to obliczy w 10 sekund. Takie teraz są możliwości. Mam nadzieję, że w takich wypadkach nie konfabuluję, <laughs> nie halucynuję. Bo czasem niestety halucynuję, a sam o tym nie wie. Tak myślałem, że dzisiaj powinienem mniej gadać na tym mrozie. Wcale tak go nie czuję, szczerze mówiąc. Tego mroza. O, i tak jak się spodziewaliśmy wszyscy, girlandy świetlne znikły. Zarówno zza witryny centralnej, jak i z dachu Ken Center. Także możemy to uznać jako koniec pewnej epoki, chociaż jak mówię, spokojnie mogli to podtrzymać do końca karnawału, czyli jeszcze miesiąc prawie. Kiedyś jak człowiek był dzieciakiem, to tak się cieszył, jak mówili w telewizji, o, w tym roku wyjątkowo długi karnawał. I chociaż ja nigdzie tam nie chodziłem, nie korzystałem z tego, nie balowałem, to o jak fajnie, długi karnawał. <laughs> Whatever, nie?
A to jeszcze nie powiedziałem, jak się ubrałem dzisiaj. <laughs> To jest po prostu przesada trochę jednak, bo założyłem trzy pary spodni. Pierwszą parę to takie jeginsy, leginsy, no tak, no w sumie leginsy takie męskie, sportowe. Dla biegaczy, żeby nie było, że kalesony. Na to normalne spodnie, w których będę w pracy dzisiaj. A na to jeszcze ostatnią warstwę tych cienkich, takich niby przeciwdeszczowych, chińskich. Akurat to jest tak, że te leginsy są obcisłe, te spodnie normalne są takie w miarę też. Tam trochę jest lajkry w nich, ale nie są takie obcisłe. No a ostatnia warstwa jest raczej luźna, więc wszystko dobrze pracuje, w sensie nie ogranicza mi ruchów. Nie ma problemu. A na górę założyłem, tak jak czasem jeżdżę w sweterku albo w bluzie takiej typu basic i no to zakładam kamizelkę z kaczki i ostatnią tę warstwę przeciwwiatrowo-deszczową. To teraz nie założyłem kamizelki z kaczki, tylko taką lekką kurtkę puchową, która jest bardzo cienka w zasadzie, to jest taka przejściowa kurtka, dosyć obcisła. No i ona normalnie weszła na pierwszą warstwę, na sweterek, a na tę kurtkę weszła kolejna kurtka, także też mam w sumie dwie kurtki na sobie. Komfort termiczny super. Jedyne co odczuwam to ręce, a i tak mam cieplejsze rękawice, trekkingi, wikingi. No i odczuwam czubki palców w butach, ale to mam w miarę normalną skarpetkę założoną do chińskiego buta zimowo-trekkingowego. Wczoraj na przykład, wiedząc, że jadę dalej i dłużej, miałem założone dwie pary skarpetek, bo na skarpetki z wełny merynosa, dosyć grube, łączone, no tam nie jest 100% wełny merynosa, z wełną merynosa, może tak. Założyłem jeszcze takie w miarę cienkie stopki dodatkowo i było super cały dzień, bez problemu.
Także zima w ogóle nie działa na rowerzystę. Jak się rowerzysta umiejętnie ubierze, bo też nie można za ciepło, w sensie za grubo i krępująco ruchy. Ale właśnie wielowarstwowo. Oczywiście wracając, jak będzie plus 3 czy 4, to już nie będę zakładał trzech par spodni, tylko dwie. Kalesonki pójdą do plecaczka. Dobra, przyznam się, pod bluzą to mam dwie podkoszulki jeszcze. Jedną bardzo cienką na ramionczka, która ma, nie wiem, ze 30 lat chyba. Firma Atlantiku wcześniej. Już tak zaczyna się pruć w paru miejscach, ale jeszcze ją noszę, bo jest 100% bawełny. Na to jeszcze jest bardzo cienka koszulka typu t-shirt, ale już coś tam, poliamid, nie wiem, z czego robią te koszulki, no w każdym razie taka dekatlonowy taki basic. I na to dopiero idzie. Co to jest? I na to dopiero idzie bluza z długim rękawem typu basic. Jaki miał być tytuł? Ciepło uciekło. No tak sobie mówię, myślę, planuję, jaki ma być tytuł, siadam przed komputerem, jak wrzucam film, kurczę, zapomniałem. Oho, czarny protest. Nie składamy parasolek. Rozumiem, rozumiem. Równouprawnienie musi być. A jakby mężczyźni walczyli o równouprawnienie dla siebie, to jaki by kolor wybrali? Ciekawy jestem. Chyba niebieski. Niebieski protest.
Oczywiście przy takim typie pogody to nie tylko jest zimno, ale jest sucho bardzo też. Mimo to, że szron się pokazuje, ale sama gleba, sama powierzchnia, wszystko sobie fajnie, fajnie, nie fajnie <laughs> wysycha. No, za mało jest wilgoci ogólnie w środowisku. Coraz mniej. No, w Warszawie to w ogóle jest betonoza, wszystko spływa, zamiast się gdzieś tam poutrzymywać. Także ważne jest rzeczywiście, żeby każdy możliwy kawałek odbetonowywać, odsłaniać, żeby tam sobie wsiąkało. No tu mamy małą retencję oczywiście obok, która sobie tutaj kreuje własny świat, natomiast czasami przy nadmiarze zagraża mieszkańcom bloków położonych poniżej wzdłuż tego cieku rzeki Wilanówki, jakby nie było potoku Służewieckiego. One się łączą gdzieś. No, we Wilanowie się łączą, no. Jest taki piękny wodospad, jak się wchodzi do parku, trzeba pójść od bramy w prawo do końca, w miarę blisko płotu i natrafi się na przepiękny wodospad potoku Służewieckiego, wpadającego do Wilanówki. Uwaga, rower!
O, kaczuszki. Ho, ho, ho. Ile kaczuszek. Aż pokażę. Jakieś kaczeparty się zebrały, bo mają tutaj trochę takiej niezamarzniętej wody miejscami. Też już pewnie czują wiosnę. Teraz jest taka pora roku, to się nazywa fachowo w ogrodnictwie pozimek. Jeszcze nie przedwiośnia, ale już pozimek. Który powinien się zacząć po 15 lutego, no ale było tak ciepło, że już rzeczywiście wczoraj jechaliśmy, to na niektórych roślinach było widać pączki. A tłusty czwartek dopiero za 2 tygodnie. No niecałe. Tak, bo dzisiaj 10, 27. No nie, to nawet więcej. 2 tygodnie i 3 dni. Oho. No, trzeba trenować. Trzeba robić miejsce. Ja to lubię te pączki oponki. One są w tej żabce, do której czasem jeżdżę. Ale dzisiaj liczę, że może w Biedrze będzie jakaś jagodziana w promocji.
Wczoraj zmontowałem film z wycieczki, ale muszę go jeszcze raz zrobić dzisiaj po południu, także sprywatyzowałem chwilowo poprzednią wersję i zdaje się ją wywalę w ogóle, bo zapomniałem dać jednego ujęcia na końcu, jak odlatuje dron i pokazuje grupę. Takie fajne zakończenie. A dwa, że zrobiłem muzykę i dałem takie brzmienie, które nawet fajnie się zgrywało na słuchawkach i na dobrym sprzęcie. Natomiast jak to potem odpaliłem na telefonie, to jest tragedia, bo poobcinało pewne niuanse tego brzmienia i z takiego fajnego stringa zrobiło się miauczenie kota. Więc wywalę to brzmienie i podegram zupełnie nową muzykę. Znaczy inaczej. Podmienię pliki po prostu w tym projekcie, a zmienię tylko to brzmienie na jakieś fajniejsze, pełniejsze. Może na jakiś kord, jak to mówią Anglicy, a my mówimy akord. Z przewrotem, a jakże? Temperature check, ok. O, Scheissung. Minus 9,6 na moim termometrze. No to niedobrze. To tak wyglądałoby, jakby było nawet minus 7 tutaj. Realnie. Chociaż faktem jest, że jak termometr błędnie wskazuje, to nie wskazuje cały czas tego samego błędu. Bo w funkcji temperatury ten błąd się powiększa albo pomniejsza. Tutaj jak jest cieplej, to ten błąd się niweluje, a jak jest zimniej, to się potęguje. No i proszę, hulajnoga ustawiona celowo na środku wszystkiego po prostu. Amen. Do miłego.